Siemano, z tej strony Fini. Weszliśmy do opuszczonego domu marynarza. I ogólnie to jest największy budynek opuszczony w Szczecinie ogólnie. Ale dokładnej lokalizacji nie podaję niestety. Pierw sobie zobaczymy piwnicę i piętro niżej. Budynek jest naprawdę bardzo ładnym stanie. Idziemy teraz na dół, gdzie znajduje się recepcja. Budynek jest opuszczony około 2, może 4 lata. Jesteśmy dopiero pierwsi na tym urbexie tutaj w środku. Może drudzy, nie wiem, nie jestem pewien dokładnie. Ogólnie w tym budynku jest prąd, więc musimy bardzo uważać, żeby żadnego przypału nie było. Tutaj się znajduje recepcja. Jakieś małe szafeczki, napoje. Napój ważny do 2017 roku. O, tak ten budynek ogólnie wyglądał kiedyś z zewnątrz. No teraz może trochę się zmienił. Stary komputer, monitor, jakiś domofon chyba. Tak, domofon. Szafki, jakaś stara elektronika, DVD, nie wiem, co to dokładnie jest. Zobaczymy tutaj obok. Mapa Polski. O, tutaj ogólnie się znajdują korki. Wszystkie korki są wyłączone. O, tutaj obok coś jest. O, tutaj są klucze do jakichś pokoi. Stara klawiatura. Oj, bardzo stara, bardzo. A tutaj obok jakiś pokój. Później spróbujemy włączyć tutaj prąd, ale to na samym końcu, żeby żadnego przypału nie było. Tam ogólnie mi się zdaje, że jest teren czynny, bo 2 lata temu jeszcze był. Tutaj jest zejście do piwnic, ale do piwnic nie pójdziemy, bo już tam byłem ogólnie i w sumie nic ciekawego nie ma. Oprócz elektrowni i starych rur. Musza. Jakieś stare graty, odkurzacz stary. Może jeszcze działa. Dobra, idziemy piętro wyżej.
To jakiś pokój. O, anteny. O kurde, ale duże są. Nokia. O, bardzo duże. Zdjęte z dachu pewnie. Albo skądś indziej. Windy stare, które pewnie nie działają.
Pamiętam jednak się jest otworzona.
Toalety. Tutaj kolejne jakieś pokoje. Szafa jakaś stara. Jakaś elektronika. Nawet nie wiem, co to dokładnie jest. I pamiętajcie, w takich miejscach jak to, bardzo zadbanych, zostawiamy po sobie tylko ślady, bo nie będziemy po prostu nic dewastować. To są jakieś stare kable, internetowe płyty, kartony. Tutaj są toalety, zobaczymy, jak toalety wyglądają. O, bardzo ładny stan. Bardzo ładny. Mam nadzieję, że dzisiaj bez przypału będzie. Bo nie chcę, żeby napotkała nas ochrona. To był chyba jakiś akademik, jak się nie mylę. To są pokoje. Co my tutaj mamy? Kolejny pokój. A, to z tego wyszliśmy, no tak. O kurwa. Tutaj wybita szyba do jednego z pokoi. Tak on wygląda. Tutaj się lampka świeci na górze, chyba dlatego, że nie ma prądu. Idziemy na pierwsze piętro. I z każdym piętrem ogólnie będą puste pokoje. I dlatego myślę, że to był akademik. Pierwszy pokój. Po wszystkich pokojach nie będę chodził, bo się to po prostu nie opłaca. Kiedyś tutaj łóżka były ogólnie. Jakiś kolejny pokój. W bardzo ładnym stanie wszystko jest. Nawet można otworzyć drzwi, żeby trochę światła weszło. Kolejne pokoje. O, ten już trochę w mniej zadbanym stanie. Kalendarz jest z 2011 roku. To długo on jest opuszczony, bardzo długo. Fotele stare, biurowe. Ogólnie dalej nic nie ma, też same pokoje, windy.
Dobra, idziemy na drugie piętro. Chcę wam pokazać, jak ten akademik wygląda od środka. Czyli ten cały dom marynarza. Tutaj jakiś pokój 314. Fioletowa farba. Woda jeszcze jest. Tak jak mówiłem, jak będziemy wychodzić, spróbujemy prąd włączyć. Może się nam uda. A jeśli tak będzie, zaje fajnie. Kolejny pokój. 308. O, tutaj jakieś łóżko jest. Brudne niestety. Wszystko ładnie wygląda. Kolejne pokoje. I kierujemy się na piętro wyżej. Może nawet dwa piętra, bo tutaj to samo będzie. Zobaczymy, co będzie na chyba piątym piętrze. Tak, piąte jest nawet napisane. Dobra. Ukazuje nam się jakaś pufa stara. I kolejne pokoje. O, tutaj się już łóżko zachowało. O kurde. Jeszcze. O, dobre. Można się położyć. I ogólnie wszędzie są czujniki dymów. Więc jak ktoś tutaj będzie miał głupi pomysł, tak jak ja kiedyś z gaśnicą, więc lepiej tego nie robić, bo się od razu alarm włączy. Jakiś pokój 515. Też fioletowa farba. Pokażę widoki na zewnątrz. Więc ta część budynku może być opuszczona, ale wolę nie próbować, bo tam jest czujnik ruchu. I może to źle się skończyć. Dobra, idziemy tutaj na drugą klatkę, bo są dwie klatki. Może znowu kolejne dwa piętra wyżej. O, tutaj będzie w sumie to samo. Dobra. Z taką wilgocią zajeżdża. A, jaki fajny plakat. Też jakiś pokój.
Na pewno nie znajdziecie drugiego takiego filmu na YouTubie, bo jesteśmy tutaj dopiero pierwsi i sam próbowałem szukać tego urbexu. I nigdzie, ale to nigdzie nie było. No to miga, nie?
Co? A to nie ten.
Czekaj. O kurde. Prąd tu jest. Dobra.
Wyłącz lepiej.
O, tutaj już jest grzyb. Się pojawia. No, już tutaj prąd jest. A korki są wyłączone przecież, nie?
Co?
A korki są wyłączone.
O,
No. Piętro 8. I tu się pojawia bardzo duży grzyb. Sprawdzimy, czy tutaj prąd jest. Kolejne pokoje. Dobra, sprawdzimy w tym. Jest prąd, normalnie. Tak jak wspominałem, w całym budynku.
Jezus.
Tutaj jakiś zamek wywalony jest. Aha, to toalety są, dobra. Tutaj jest balkon. Wejdę na balkon i wam pokażę, jak wszystko wygląda. Strasznie słońce świeci. Nie wiem, czy coś zobaczycie. Dobra. Gaśnice pozabierane są. Dobra, idziemy piętro wyżej. Może jeszcze jedno piętro. Bo w sumie to samo będzie. To już jest 10. piętro, jak się nie mylę. I ostatnie. Bo wyżej jest dach. Tutaj ktoś sobie strzelnicę zrobił. No, nawet jest poprzebijana lekko.
Na górze będzie ciekawie.
No wiem, wiem. Może sobie sprawdzimy ten pokój. Tak, wszędzie jest prąd. Dlatego uważamy na alarmy. I te inne, ale grzyb. I te inne podobne. Oj, tutaj się grzyb straszny zaczyna. Z powodu cieknącego dachu. I teraz wchodzimy na dach.
Dach domu marynarza. Największy opuszczony budynek w Szczecinie. Jedyny urbex tego akurat domu na polskim YouTubie. Pewnie jak znam życie, tutaj wandale niedługo przyjdą. Bo często po moich filmach tak jest. Wandale przychodzą i po prostu z nudów niszczą wszystko. A miejsce jest godne takiego przyjścia, zwiedzenia sobie. Dobra, widzimy się na dole. Jeszcze na samej górze znaleźliśmy bar, dokładnie.
Bar.
Czyli tutaj studenci mogli sobie przyjść, napić się spokojnie. Oh, kurde. Kuchenka. Nie no, dom naprawdę w bardzo ładnym stanie. Kuchenki nie odpalam nawet. Jakiś kontakt, wywiew, zmywak, magazyn. Tutaj jest zmywak. Tędy podawano talerze, jak to w niektórych barach bywa. Dobra, widzimy się na dole. Dobra, jeśli się odcinek podobał, zachęcam do subskrypcji. A i postaram się w następnym odcinku włączyć prąd, bo dzisiaj się nam nie udało. I tak to się ogólnie stąd prezentuje, są zaparkowane samochody. I proszę Państwa, to jest ten cały wieżowiec.
Nie pokazuj wejścia, jeszcze.
Wiem. Dzięki za wszystko i siemano.